Witam widzów serdecznie już w kolejnym odcinku z oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta. Jako iż to jest nagrywane podczas streamu, to serdecznie wszystkich pozdrawiam na streamie. Oczywiście serdecznie pozdrawiam wszystkich na YouTubie. I dzisiaj do oceny mamy kolejny serwer. Jakoś iż to będzie coś tam było, Czekajcie, ściszę sobie muzykę, bo mi wybija. Gdzie jest? Ty, gdzie jest to? Dobra. Także dzisiaj mamy AI polski serwer RPG do oceny, jakaś czaszka, założyciel jakiś morcik, lekko, X-Gamer i mamy pobieranie zasobów, także zobaczymy, co z tego będzie i tak dalej. Sam nie wiem, co z tego będzie, mam nadzieję, że jakieś zaskoczenie w końcu będzie. A nie, czekaj, było ostatnio w sumie zaskoczenie. Także zobaczymy, jak to będzie, od razu mówię. Moja opinia zawsze jest moja szczera, nigdy nie kłamię. Jak coś mi się nie podoba, to mówię to szczerze, a nie obijam bawełnę. Więc jak ktoś nie potrafi zaakceptować krytyki, tej, której mówię, to niestety niech sobie zostawi wszelkie komentarze dla siebie i może sobie dać łapkę w dół i pójść gdzieś tam tego. Więc mamy tak. Na start PYS RPG GM. Także tak to wygląda. Notyfikacji oczywiście nie ma takiej, jakiej powinna być. Logujemy się. Do wyboru mamy przecho. Oj, coś mi uciekło trochę. Przecho posiadł się LV spawn. Dobra, idziemy do spawnu. Mamy taki sobie soczysty chód. Notyfikacje mogą jakoś wyglądać. Takie mamy sobie notyfikacje. Name tagi nie wiem, skąd one są. Ale dobra, mniejsza o to. Co mamy pod F1? F1 nic nie ma. F2 również nic nie ma. F3 kursor. F4 też nic nie ma. F5. O, w końcu jakiś serwer pomyślał, żeby dodać więcej informacji pod F5, gdzie inne poprzednie dwa tego nie miały. Miały podobnego dashboarda. Można dać klatki na sekundę, niech tam gdzieś nam pokazuje się. A jacy partnerzy? O, 350 plus subów. No to ja nie wiem, skąd się taki znajdzie. Także mamy, to jest fajne. O, licencja strzelnicza, kursy Street View na lawetach i tak dalej, i tak dalej. Jakiś tam mały plusik. Tylko nie wiem, gdzie jest jeden. Chyba nie będzie. Zobaczmy bankomaty jakie są. Oczywiście te Space RPG. To tutaj mamy znajdź informacje. Po całej mapie rozłożono 102 znajdziek. Ok. A Real Life darmowa kasa. To się coś tutaj nie zmieniło. Mamy tutaj jakieś topki. Oczywiście jakieś reputacje są tutaj. Zobaczmy, co mamy w liczniku. O, oczywiście interakcja z Your Adventure starego. A licznik chyba z East City, o ile się nie mylę, albo z innego tam jakiegoś GMA. Dobra, zobaczymy, co dalej. Mamy tam jakieś pieniądze, coś zebrali. System domków, jaki to jest. O, chociaż się postarali, chociaż Ktoś wykorzystał inne domki niż podstawowe. Oczywiście skuter nam uciekł, nie mogę mu ukraść samochodu. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Salony jakieś tutaj. Z motorami. Oczywiście. To jest. Okej. Dziwne to trochę. No dziwne bym powiedział. Mamy tu jakiś salon. Zobaczmy, co mamy tam dalej. Oczywiście gdzieś tu FPS niby dropią. Okej, tu mamy jakąś pierwszą pracę. Zobaczmy, co my tu mamy. Ten co tu chce? O. Wykorzystują te name tagi, które tego. Naprawko. Nie trzeba, dzięki. Co mamy? Zarobek street, dobra, by trzeba nam. O, darmowe premium oczywiście. Szkoda, że nie ma podczas rejestracji, to nie musieliby pisać. Nie wiem, co to jest. Ten magazyn. PW 4 nie. Dziękuję. Dobra, interakcja z PYS, RPG. Jakieś przelewy. Ojej, nie, trochę za bardzo czerwono to jest. Dobra, co mamy? Tworzenie organizacji. O, wejdziemy zdać od razu. To widzowie, ja na filmiku zrobię krótkie cięcie. Za chwilę, za sekundkę się widzimy. Dla mnie oczywiście to tak jak mówię, wieczność, a dla was to tylko sekunda, także za chwilkę się widzimy. Widzowie, prawo jazdy zostały zdane. Oczywiście gdzieś nam znowu radar uciekł. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy w przebieralni. Powiem wam, że serwer póki co jest ok. Nie ma takich rzeczy, które mi się nie podobały. Jakoś kolorystycznie chociaż jest jednakowo i tak dalej. Więc może ten serwer kiedyś osiągnie jakiś tam swój tego, swoją liczbę graczy. O, chociaż tu pozmienia, nie, no mówię, plus, chociaż jeden serwer, który coś potrafił zmienić. I wykorzystać chociaż coś z PSRPG. No wiadomo, że tak za dużo nie jest zedytowane, ale ktoś chociaż docenił to, żeby poświęcić czas i cokolwiek zrobić. Mogliby te name tagi zmienić, bo trochę się naprawdę rozjeżdżają, jak się jest daleko. Oczywiście gdzieś tu radar ucieka znowu. Tu mamy oczywiście frakcję tego. Co tu jeszcze? Frakcja. Dobra, to poproszę TPK admin, ktoś jest. PW2 mogę TP na magazyniera. No jak widać, administrator Erkon od razu się zainteresował nową osobą, nowym graczem. Też jest to jak najbardziej plus. Powiem, nie każdy serwer robi takie rzeczy. A ja sobie napiszę reporta 5 można na początkową. Nie wiem, gdzie się znajduje. Dobra, reporta na siebie napiszemy. Także powiem wam widzowie, no plusy na razie same widzę. Nie ma jakichś takich coś, co minusów i tak dalej.
Okej, ok. Pozdrawiam oczywiście Xgamera Technika, który może kiedyś zobaczy ten odcinek, a może i nie, zobaczymy. Na, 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 na. O, widać, że blipy się bugują. Wyjście z duty też powinni naprawić. Przy okazji. No jak widzicie, są jakieś gracze Premium, Premium Plus. A powiem wam, że takiego PSRPG starego bym sobie otworzył, ale co z tego gracza i tak nie będzie, więc. Sprzątanie ulic? Uwaga. Gdzie to się znajduje? LV? No dobra. A. C, A. O. Czemu? A on musi. Dobra. Oj. Dobra, jedziemy. Ale to zapierdala. Kurwa. Ty, śmieciara zapierdala równo. O kurwa, jeszcze bokiem żeśmy zajechali. No. Powiem wam. PogChamp. Patrz, jak to zapierdala, 200. Ale dojebało. Ten super tak zapierdala jak nigdy. Nie, no już mi się podoba takie coś. Super to zapierdala, szkoda, że te kilogramy nie wchodzą, nie? No także no to wygląda super, to są pracą początkową. Tutaj mamy kolejne salony, jak widzicie. Także możecie sobie obczaić. Tak jak mówię, mój Discord oraz mój Twitch będzie w opisie, IP tego serwera również będzie w opisie, także serdecznie zapraszam, jak ktoś by chciał. My tu zaraz skończymy. Gdzie się wypierdoliłem prawie. Gdzie to jest? Tu, no. Także jak widzicie, ten super zapierdala równo. Dobra. Git. Jakieś disco polo tam jest. O chuj! O cię, kurwa, się odbiłem. O kurwica. No i dostaliśmy tam tego. No to wysokie zarobki są. Także co ja mogę powiedzieć, widzowie? Jak chcecie, serdecznie zapraszam na serwer. Powiem, że ktoś wykorzystał potencjał PSRPG, chociaż posilił się zedytować to. Innych minusów nie będę wymieniać, są tam jakieś malutkie, ale to nie ma sensu. Jak mam być szczery, to naprawdę serwer się fajnie prezentuje. Szkoda, mogliby name tagi zmienić tak naprawdę i scoreboard mógłby być inny. Tylko panelu chyba pomocy F1 nie będzie. Ale no HUD jest ok, radar również jest ok. Pionki też mogą być, prace jakieś tam są. Także co mogę powiedzieć, widzowie? Dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Nie zapomnijcie zostawić łapencję w górę, komentarze pod filmikiem, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem. Co ja mogę powiedzieć, widzimy się w kolejnych odcinkach oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta. Także jak ktoś chce, serdecznie zapraszam na serwer, macie IP w opisie. Także trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, widzowie.